Michał Adam Wolski. Marzymy październikiem. Popatrz, kochanie, pada deszcz, spadają kolorowe liście i coraz więcej nagich drzew i coraz bardziej wokół mgliście. Taki już ten październik jest, nie dał nam złota tej jesieni. Między palcami biegnie czas i tego nikt i nic nie zmieni. Popatrz, kochanie, mija czas. Dzień za dniem biegnie w tańcu godzin. Za oknem szaro-bury świat, a my nie chcemy się z tym zgodzić. W meandrach marzeń i zamyśleń schowamy się przed smutkiem słoty. W kolorach słów i kredki błyskach świat ubierzemy w ciepły dotyk. Popatrz, kochanie, noc zapadła, skryła obrazy, zmilkła dźwięki. W kir zapomnienia dzień już wkłada kolejny z naszych dni maleńkich. Tak mało z niego nam zostanie. Gdy z smug ostatnia czerni spadnie, wszystko, co pierwsze światłem było, ciemnością stanie się ostatnie. Popatrz, kochanie, świeca płonie. Cisza półmroku, ty i ja. Cienie w tym fotoplastikonie drgające, jak nam w duszy gra. W drewnie tych ścian, w obrazy zdobnych zaklęte szepty ciepłych wspomnień, a w oczach błyszczą nam witraże z barw, których nie da się zapomnieć. Popatrz, kochanie, czas się wstrzymał i tylko jasnym świecy knotem mierzy się między nami przestrzeń. W czułych muśnięciach, kroplach potu. Za oknem nic się już nie zdarzy, tylko w ciemności szemrze deszcz. A my tak bardzo chcemy marzyć. Możemy wszystko. Przecież wiesz.
Czytał Bogdan Dmowski.